Cześć, tu 20 Dollars Investments i dzisiaj chciałbym pomówić o tokenie Genome od GenomesDAO. Jest to token typu DeSci, czyli Decentralized Science, inaczej mówiąc zdecentralizowanej nauki, bardzo nowej gałęzi krypto. Wyobraźcie sobie takiego naukowca, skąd on może brać pieniądze? Zwykle pieniądze bierze od jakiejś dużej organizacji, bądź też od rządu. I ten rząd, bądź też ta organizacja chcą, aby ten projekt został wykonany w bardzo krótkim czasie i za jak najmniejsze pieniądze. Natomiast badania nie są ani krótkie, ani tanie. Jest to proces czasochłonny zwykle i pochłaniający bardzo duże pieniądze, więc generujący ogromne koszta. I kryptografia, blockchain i tokenizacja asetów jest tu bardzo pomocna, no bo ten token jest tokenem typu governance, czyli zarządzającym, w którą stronę pójdzie firma, czyli czy pójdzie w stronę A, czy w stronę B. Oczywiście nie w 100%, mówimy tutaj o różnych rzeczach, które dzieją się. Natomiast zajmuje się on bardzo ważną rzeczą, a mianowicie lokuje on nasz genom, czyli nasze DNA w skarbcu. Możemy mieć dostęp do naszego skarbca poprzez wzięcie udziału w sekwencji tak zwanej, tutaj właśnie get sequenced jest, mamy skarbiec DNA i w tym skarbcu DNA przechowywany jest nasz genom. Ten genom lokujemy i do niego nie ma nikt dostępu, nie mają dostępu firmy takie jak Google czy inne osoby, jak na przykład Amazon, gdzie powiedzmy przechowujemy swoje dane na jakimś AWS-ie. Tutaj wszystko jest robione na blockchainie. Technologią również zajmuje się AMD, czyli jedna z największych firm, która właśnie partycypuje w tym projekcie. I co możemy zrobić z naszym genomem? Możemy dowiedzieć się, kim są nasi przodkowie, czyli ancestry, jakie mamy zagrożenia, jeśli chodzi o zdrowie, health risks, carrier status, czyli możemy dowiedzieć się, jaki jest stan naszego ciała, czyli naszej osoby, na jakie warianty nasze dzieci mogą być narażone, jakie leki mogą być szkodliwe dla nas. Kolejno mamy farmakogeneza, czyli możemy dowiedzieć się, jak nasz organizm wpływa na leki, jakie mogą być szkodliwe dla nas, bądź też jakie będą przynosiły najlepsze efekty. Więc te wszystkie rzeczy są tutaj za pomocą tego projektu sprawdzane. Normalnie takie badania kiedyś były bardzo drogie, teraz wynosiły tysiące dolarów. Teraz są to setki dolarów, a prognozuje się, że w przyszłości będą równe dosłownie centom. I posiadając swój genom, Możemy właśnie mieć wgląd w te wszystkie informacje, które wcześniej powiedziałem, i mówi się, że to będzie kiedyś bardzo duża gałąź przemysłu, ponieważ firmy będą chciały mieć wgląd do danych osób na całym świecie. Osoby, które produkują jakieś leki, będą mogły w bardzo prosty sposób zobaczyć do skarbca, jak prowadzić badania, jak na przykład mamy szczepionki typu COVID i inne rzeczy. Nie trzeba będzie robić badania na jakiejś grupie osób, tylko będzie można to zrobić symulacją komputerową. Będzie to o wiele szybsze i osoby, które będą częścią tego systemu, nie będą musiały potwierdzać swoich danych, ponieważ dane należą do nas i będą one anonimowe. To właśnie sprawia, że blockchain jest tu idealnym narzędziem do tego wszystkiego. Tak więc projekt jest bardzo ciekawy. Mówi się, że gałąź DeSci w przyszłości będzie bardzo duża i będzie wynosiła miliardy dolarów. Natomiast tutaj projekt jest naprawdę mały i ma około 15 milionów, jeśli chodzi o jego market cap. Osoby, które stworzyły tą firmę, są to bardzo mądre osoby, które są w świecie krypto już kupę lat. I tak tutaj na przykład mówią, że we believe you should own your own genome, że powinniśmy mieć swój własny genom, dlatego stworzyli genomes.io, czyli każdy z nas ma ten własny genom i tylko ta osoba powinna mieć do niego dostęp. Natomiast fajnie byłoby skorzystać właśnie z takiej bazy wiedzy, gdzie osoby są połączone w sieć i możemy dowiedzieć się na podstawie innych genomów, kto, co, jak i dlaczego, i na tej podstawie robić właśnie te badania. Dla kogo to może być pomocne? Dla różnych firm medycznych. Tutaj partnerzy to są organizacje do spraw chorób. Twórcy tego projektu są osobami, które znają się na technologii blockchain, wiedzą, że taki projekt może przynieść bardzo duże zyski i może przynieść wiele dobrego dla całego świata. Tak więc Miki Sokaki, czy jakkolwiek czyta się jego nazwisko, i Aldo de Pape to są właśnie CEO i główny deweloper tego projektu. Cały projekt jest na blockchainie Base, czyli warstwie drugiej Ethereum. Możemy go kupić na przykład na jednej z największych giełd scentralizowanych na świecie, czyli na MEXC. Na MEXC jest od dosłownie niedawna, od kilkunastu dni pula płynnościowa, na której możemy kupić ten token. Jeżeli chcielibyście właśnie go kupić, to polecam go kupić z MEXC albo wejść sobie przez Aerodrome na blockchainie Base i tam skorzystać właśnie z Tego, że możemy go kupić właśnie na Aerodromie, albo tak jak już wcześniej powiedziałem, na MEXC. Ja osobiście kupiłem go przez MEXC i niedawno został token wypuszczony. Wcześniej projekt składał się z dwóch tokenów. Teraz natomiast jest jeden token, Genome, i jest na blockchainie Base. Jeśli chodzi o market cap, to właśnie jak wspominałem, jest to zaledwie 15 milionów dolarów, czyli bardzo mało. Nie mamy nawet miejsca, na którym miejscu jest w światowym rankingu kryptowalut, no bo projekt jest bardzo świeży, jeśli chodzi właśnie o przejście na ten nowy token. Jeśli chodzi o jego cenę, to token jest 4% poniżej jego all-time high, który był zaledwie jeden dzień temu. Natomiast od all-time low dzielą go 9 dni, bo jak powiedziałem Wam, token jest bardzo świeży i jest mega, ale to mega ważny według mnie. I jest on zaledwie 103% powyżej swojego all-time low. Według mnie to będzie klucz w przyszłości do tego, dlaczego ważne są projekty krypto i dlaczego projekty krypto mogą tak dobrze spełnić się w tym, aby fundusze na badania były opłacane przez waluty nie fiatowe, tylko przez całą kryptografię i waluty na blockchainie. Według mnie świetny pomysł, napędzany świetną technologią i wierzę, że ten token spokojnie w przyszłości pójdzie 100 razy do góry. Tak według mnie to będzie miało miejsce, może pójść nawet 200 razy do góry, no bo 15 milionów dolarów to jest naprawdę kropla w morzu tym, czym może być ten projekt. Według mnie 150 milionów dolarów to jest 10, natomiast 1,5 miliarda według mnie może osiągnąć ten token w dłuższej perspektywie. Nie wiem, czy tak się stanie, ale jest potencjał, aby to się właśnie stało, bo token jest ciekawy, ma fundamenty, które są bardzo obiecujące, trafia do bardzo szerokiej grupy odbiorców. Niedawno był COVID i taki token byłby idealny, żeby rozwiązać problem szczepionki chociażby, więc no tutaj możliwości są ultra, ultra wielkie. Firmy farmaceutyczne mają niesamowicie dużo pieniędzy, więc na pewno chcieliby wejść w projekt, który zapewnia im wymierne korzyści i wejście z mniejszymi funduszami i zyskanie jak największej grupy odbiorców i stworzenie produktu, który jest w najkrótszym czasie użyteczny dla konsumenta. Według mnie cały ten projekt może w przyszłości być bardzo wielki i naprawdę mieć ogromny market cap. Oczywiście wszystko wiąże się z ryzykiem i tak jak każdy token, token może spaść do zera, deweloper może się jakoś wypisać, nie wiem, umrzeć, cokolwiek, więc nie mówmy, że wszystko na 100% będzie tak, jak tutaj powiedziałem, szczególnie, że nie jestem doradcą finansowym, natomiast potencjał według mnie jest po prostu ogromny tego tokenu.
I no co, jeżeli nie znacie się tak naprawdę na tym, jak kupić tokeny przez zdecentralizowaną giełdę, no tutaj możecie to zrobić w bardzo prosty sposób, wchodząc na MEXC i po prostu kupić go z tej giełdy. No dobra, mam nadzieję, że Was zainteresowałem tym projektem. Dla mnie jest świetny. Oczywiście, tak jak wspominałem, nie jestem doradcą finansowym. Postaram się Wam pokazywać projekty, które mnie zainteresowały. Ten token jest bardzo niszowym produktem, który ma według mnie, tak jak powiedziałem wcześniej, bardzo duży potencjał. Obym się nie pomylił, oby osoby, które w niego weszły, też się nie pomyliły. Życzę Wam tego, abyśmy wszyscy odnieśli sukces finansowy i może ten token sprawić cały projekt dużo dobrego dla ludzkości i cała branża DeSci, żeby właśnie była stokenizowana, cały świat, żeby był stokenizowany, żeby pieniądze mogły być szybciej zbierane. Byłoby to wspaniałe, utopijne moje marzenie, które może kiedyś się ziści, natomiast teraz jeszcze daleka droga do tego wszystkiego. Ludzie niestety biorą krypto jako zło konieczne i że to jest coś, co nie może i nie powinno istnieć, natomiast według mnie krypto może zdziałać bardzo dużo dobrego i takie po prostu mam nadzieję, że kiedyś ludzie obrócą się i pomyślą, że jednak krypto może zmienić świat na lepsze i oby tak się stało. Tego życzę Wam, tego życzę sobie i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia, zasubskrybujcie mój kanał i cześć. Hej.